Lot, mieszkając wśród grzeszników Sodomy i Gomory, nie był na podobieństwo ich życia grzesznego. Zachował wolność i męstwo. Ustrzegł się od złego i wytrwał w swej moralnej odrębności od grzeszników. Rzadka to cecha, nie upodobnić się do stada, nie dorobić się mentalności stadnej, w której człowiek zatraca siebie i znajduje oparcie w akceptacji grzesznego tłumu. Lot był wolny, dlatego Pan Bóg mógł go uratować pośród grzesznego pokolenia. Wyprowadził go z tego środowiska, aby nie zginął razem z winowajcami. Kara bowiem, boska kara jest nieuchronna. Pomiędzy karą a grzesznikiem istnieje możliwość od strony grzesznika skruchy i pokuty, od strony Boga przebaczenia. No ale to trzeba chcieć przebaczenia Bożego. Kto nie chce Bożego przebaczenia, spotka się z boską sprawiedliwością karną. Straszny jest Boży wyrok. Żona Lota, wbrew zakazowi, gdy kara nadeszła, obróciła się, by zobaczyć. No nie, za wiele. Ta śmiałość nie mogła się ostać. To, co zobaczyła, pozbawiło ją życia. Wytrzymałość ludzka na ziemi jest ponad boskie działanie. Boskie działanie jest tajemnicą. Nie będzie człowiek wiedział wszystkiego, nie popróbuje wszystkiego. Trzeba zachować we czci i nieskalaności tajemnicę, aby zawsze pamiętać o sobie i swej zależności całkowitej od Pana Boga, by nie równać się z Bogiem przez próbę poznania tego, co nie dla ludzi.
Tak, zamieniła się w słup soli. Jaka trwoga przeniknęła jej serce. Jaka jest wielka skala boskiej sprawiedliwości. A ludzie grzeszą śmiele, ze śmiałością i z grzechu sobie nic nie czynią, a dziś jeszcze dorobili się takiego konkretnego samozakłamania, że zatracili poczucie grzechu. Dla dzisiejszego świata nic nie jest grzechem, bo wszystko jest dozwolone. I jak grzech jest smakowity i przyjemny, to nie tylko, że to nie grzech, ale użyteczność. Kto się nie modli, ten zgłupieje i stanie się oprawcą dni swoich. A którzy za grzechy nie pokutują, jakoby ich nie mają, ci tym surowszy wyrok dostaną. Błagaj Boga o opamiętanie, by błogość chwili bieżącej, czyli grzesznej, nie była wystarczającym zwieńczeniem Twoich, może i Twoich oczekiwań i ambicji. Proś Boga o to, byś zachował się wolnym od zgubnych wpływów świata. Byś był na podobieństwo Lota, aby Ci Pan Bóg w pewnym momencie mógł odizolować i uchronić od zła tego świata. Jakże bowiem można dokonać próby pogodzenia grzechu i jeszcze zyskiwać od Pana Boga akceptację? Nie da się. Albo grzesznik jest pokutnikiem i pójdzie do nieba, albo konserwuje swoje dumne mniemanie o sobie i nie pójdzie do nieba. Straszna jest pamięć o Bogu, bo jest zobowiązująca, a najgorsza jest zawiniona nieświadomość lub prawda porzucona. Któż człowieka usprawiedliwi? Tego, który chciał być na miarę siebie, tego, który chciał być sobie normą. Normą jest słowo Boga. A człowiek jako sługa ma zobowiązanie, by żyć w mocy Boga. W mocy Boga, nie w słabości swojej.
Całkowita przynależność do Boga i zgoda na Jego wolę ratują człowieka, a Pan Bóg takich restauruje, odtwarza, jakby ich na nowo stwarza i daje im udział w swoim boskim życiu.